Milionerzy. Które z tych państw ma najmniej? Rumunia, Polska, Niemcy czy Chiny? Fanów teleturnieju Milionerzy czeka powtórka z rozrywki. TVN pokazuje kolejny raz 12 sezon gry. To właśnie w tym sezonie Tomasz Orzechowski wygrał milion. W 575 odcinku Milionerów Hubert Urbański zadał uczestniczce pytanie za 75 tysięcy złotych. Które z tych państw ma najmniej sąsiadów? Zawodniczka ostatecznie obstawiła odpowiedź A, czy słusznie? Z podanych państw Rumunia ma 5 sąsiadów, Polska 7, Niemcy 9, a Chiny 14. Zatem odpowiedź A była prawidłowa. Uczestniczka zdobyła 75 tysięcy złotych i mogła kontynuować grę w teleturnieju. 19 września 2022 roku po raz piąty w historii tego programu padła główna wygrana. Zawodnik musiał odpowiedzieć na pytanie o kompozytora popularnego w Azji utworu Modlitwa Dziewicy. Szczęśliwym zwycięzcą został Tomasz Orzechowski, który uwielbia kwizy i od lat bierze udział w teleturniejach. Dotychczas w Milionerach główna wygrana padła 4 razy. 1 000 000 złotych w polskiej wersji programu wygrali Krzysztof Wójcik, który swoje pytanie za milion usłyszał w 2010 roku, oraz Maria Romanek, która dołączyła do niego w 2018 roku. Kolejna była Katarzyna Kant-Wysocka z Gdańska. We wrześniu ubiegłego roku czwartym milionerem został Jacek Iwaszko, który odpowiadając na pytanie, kiedy rozpoczęło się drugie tysiąclecie, wygrał 1 000 000 złotych. Poprawna odpowiedź brzmiała: 1 stycznia 1001 roku. Milionerzy to teleturniej, w którym prawidłowo należy odpowiedzieć na 12 pytań, aby wygrać główną nagrodę pieniężną w wysokości 1 000 000 złotych. Zawodnik ma do dyspozycji podpowiedzi. Może skorzystać z 3 kół ratunkowych, pytanie do przyjaciela, pół na pół i pytanie do publiczności.